Mówi, że cierpisz z powodu swoich nieprzyjaciół, że cię dręczą, że wymyślają tysiące sposobów, aby ciebie wyprowadzić z równowagi. Lecz zastanów się proszę, jak często modlisz się za nich. Nie chodzi o to, aby w swoich modlitwach złorzeczyć. Bóg nawet nie wysłuchuje nigdy takich modlitw. Mamy wytrwale się modlić o to, aby Pan Bóg im przebaczył, ponieważ nie wiedzą, co czynią, tak jak Jezus, gdy umierał na krzyżu. Modlitwa za tych, którzy nas prześladują, osłabia ich moc, a błogosławieństwo niszczy ich złożyczenia. Życie w łasce uświęcającej działa jak tarcza obronna. Jest naszym pancerzem. Mówi, że gdy się modlisz, sytuacja się pogarsza. A gdybyś się nie modlił, to by się polepszyła? Nie sądzę.